Martin Lewandowski, szef KSW, mówi, że on znajdzie takie pieniądze, które Włodarczyka skłonią do walki ze Szpilką. Słyszałem o milionowych kwotach, o sześciozerowych kwotach. Czy to cię skusi?
Nigdy nie mów nigdy, to po pierwsze.
Czyli myśl kiełkuje.
Jeśli odezwie się i usiądziemy, porozmawiamy, zobaczymy, na jakiej zasadzie, jakby to miało wyglądać, to ja mówię, nie mówię nie, nie mówię tak. Też pieniądze nie są buforem do tego, żeby wyjść i zawalczyć. Co innego jest buforem. Sami dobrze wiemy, o co chodzi, tak? A więc
No ale to czyni tę walkę bardziej atrakcyjną, że to nie jest tylko sport, to są takie prawdziwe emocje między wami.
to są, no nic tutaj nie jest robione plastic fantastic, tylko to, co wydarzyło się, to zdaje mi się, że będzie chyba do końca życia. Bez względu na to, jaki przebieg walka będzie miała, to nie ma jakby żadnego znaczenia. To będzie <laughs> cały czas, tak jak jest.
Czyli ewentualnie po walce nie podajecie sobie rąk, tak? Rozumiem?
Nie musimy.
Dobra.
Nie musimy. Bez względu na wszystko.
To jeszcze Krzysiek o formułę zapytam, bo ty kiedyś mówiłeś, że koniecznie boks najpierw, z drugiej strony Szpila mówił, że koniecznie MMA, natomiast jutrzejsza gala pokazuje, że KSW może robić galę w boksie.
Ale ja powtarzałem cały czas, że w boksie, możemy to robić w klatce, w boksie, w rękawicach. Dogadamy się, rękawice takie, żeby każdego bolały odpowiednio. I czemu nie? No zobaczymy, no dogadamy, zobaczymy, usiądziemy, porozmawiamy, zobaczymy tak czy nie. Ja muszę też pomyśleć, czy większa szala będzie za tym, żeby zrobić, czy żeby nie zrobić, odpuścić i mieć, jakby można powiedzieć, święty spokój na amen powiedzieć nie, tak? Więc nie wiem, no już usiąść, pogadać. Myślę, że po to ludzie mają języki, gdzieś tam głowę, żeby porozmawiać, pomyśleć, podumać i zastanowić się za i przeciw.